Hi guys, witajcie na moim kanale, nazywam się Lexy i dzisiaj witam się z wami. Ja jestem chora, nie wiem kiedy ani od kogo ja się zaraziłam. I jak ja jestem chora, to rzecz, którą ja najbardziej chcę, najbardziej, to jest w sumie jedyna rzecz, którą ja chcę, to jest moja mama. I miss my mom so much right now, bo ja przy niej, jak jestem chora, ja czuję się bezpiecznie. Ja wiem, że cokolwiek by się działo, ona znajdzie mi tabletkę, ona znajdzie mi jakiś syrop, ona zrobi mi jakiś obiad, w sensie ona zadba o mnie jak nikt inny. I really miss my mom. Mama, jeśli to oglądasz, I love you so much and I miss you. To jest najgorsze w byciu dorosłym, że teraz ja muszę sama dbać o siebie, jak jestem chora. Jak jesteś chora, to musisz jeść porządnie, musisz zjeść dobry obiad. Potrzebuję zjeść dzisiaj dobry domowy obiad. Więc zrobimy test polskich obiadów domowych i ja jestem ogromną... Ja pierniczę, nie no, bezczelny, bezczelny, bezczelny kocur, bezczelny! I ja jestem bardzo dużą fanką barów mlecznych. I dzisiaj zrobimy test barów mlecznych w Warszawie. Wybierzemy trzy bary mleczne, taki gorszy, średni i taki dobry. I zobaczymy, czy faktycznie cena...
Ja nie wiem, co ja gadam. Jestem chora, nie chcę mi się już tego wstępu nagrywać.
Lecimy do jakiegoś baru mlecznego wpieprzać obiady domowe. Okej, dobra, idziemy teraz do baru mlecznego, który jest od razu obok mojego mieszkania. On jest bardzo malutki, ja się boję, że tam nie będzie można nagrywać. W sensie, ja tam byłam raz i tam było pełno robotników. To znaczy, że tam jest dobre, domowe żarcie. Poproszę kotlet schabowy z ziemniakami i surówką.
Na miejscu?
Tak.
Proszę bardzo. 20.
I think I want to speak English here. Okay, so it's very cute in here. Like the lady, she reminds me of like a grandma, like your grandma. She's like an old lady that just works here, cooks, and she came to the table, gave us our fork, knives, and our kompot. Dziękuję bardzo. The ziemniaki first. They're good. Regular ziemniaki. The kotlet is very, very wet.
Mokry.
Gumiasty. Mi jest głupie. I feel stupid because I really like this grandma, but I feel like this is a... On jest w panierce jakby jajka same. Nie ma ten.
A tak, bo tak jest. No, właśnie, no.
Nie ma tej jakby bułki tartej, jest samo jajko.
Tartej bułki.
Pierwszy raz jem kotleta z samym jajkiem.
Jak je siadłem. I pamiętam, że też mi nie smakowało.
Zwykle dobre ziemniaki. Kotlet.
No to słuchaj, masz do wyboru.
I'm sorry.
Rosół, pomidorowa, ogórkowa, kapusza,
Not my taste. I surówki. Pretty basic. Ja nie przepadam za porową. Por.
Mhm.
Ale jest dobry sos.
Stówka szkolna.
Mhm, takie wiesz, takie ziemniaki.
Za mało soli.
Też uważam, że mają za mało soli, ale pani podała sól, że możesz sobie posolić. Szkoda, że kotleta nie możesz posmakować. No tutaj jedzenie zazwyczaj jest bardzo dobre. Ja nie wiem, dzisiaj po prostu musiał być zły dzień.
Dobra, idziemy teraz do drugiej restauracji. I to jest też bar mleczny oczywiście. Zobaczymy, czy się różni od takiej gospodarowej,
Gospodarowy.
gospodarowego baru mlecznego. Dzień dobry. Jest kotlet schabowy?
Jest.
Ja poproszę z ziemniakami i surówką.
Na miejscu.
Na miejscu, tak.
Wygląda trochę jakbyś była w jakimś fast foodzie. Masz te banery na górze?
No.
Pomidor, ogórek kiszony, seler.
Pomidor, ogórek kiszony poproszę.
Kompot też?
Poproszę. Ziemniaki i kotlet. Ja już widzę, że te ziemniaki są bardzo mokre. Chyba troszeczkę za mokre jak dla mnie. Ja jestem, tak jak mówię, specem od ziemniaków. Ja się wychowałam na ziemniakach i nie chodzi mi o frytki.
Właśnie, a jak się u ciebie w domu mówi w domu? Ziemniaki, pyry czy kartofle?
Kartofle i bulwy. Ja się wychowałam na ziemniakach i nie chodzi mi o frytki. Serio, my codziennie mieliśmy ziemniaki, zawsze ziemniaki, ja uwielbiam ziemniaki. Tak coś nigdy u mnie w domu się nie robiło, bo moja babcia twierdziła, że przez ogórki boli głowa. Tak samo jak u mnie w domu nigdy nie było pomidorowej, ani ogórkowej, ani dewolai. Nigdy, nigdy. I kompot. Zacznijmy może od kompotu, bo chce mi się chlać. Słaby, bardzo dużo wody jest, ale jest orzeźwiający, jest zimny. Więc najpierw spróbujemy ziemniaki. To nie są domowe. U mnie w domu tak ziemniaki nie smakowały. Są dosyć mokre i są kwaśne. Kotlet jest bardzo gruby, a te ziemniaki mają trochę posmak papierosów. <laughs> Serio. Nie wiem, czy ja sobie wkręcam teraz. Tak jak może one były przy jakimś dymie czy coś. Dobra, kotlet. Dodamy trochę ziemniaków. Kotlet jest okej, jest bardzo przeciętny, albo nawet troszeczkę poniżej przeciętny. Jest suchy. Patrzcie, ile oleju się z tego leje. No i ten obiad kosztował 27 zł. Posmakujemy teraz.
To wygląda na coś, co jest dobre.
To jest zajebiste. Całość ocenić w skali 1 do 10. 5 to przeciętny domowy obiad. Dałabym. Z racji na to, na tą surówkę dałabym 5. Jest taki zwykły, normalny, domowy polski obiad.
Ale słone.
Słone? Serio? Ja no to aż tak nie zwróciłam uwagi. Ale ja czuję kwaśnie trochę, gorzkie.
Słone strasznie.
Nie, ja nie czuję soli, ale ja czuję kwaśną kapustę kiszoną. Fest! Jakbym kapustę kiszoną. Teraz wiem. Kapusta kiszona i odrobina papierosów. Dobra, jesteśmy przed trzecim barem mlecznym i to jest podobno, Janek mówi, najlepszy bar mleczny w Warszawie.
No tak oceniali przynajmniej na portalach.
Więc Mam wysokie oczekiwania. Ja lubię właśnie ten klimat baru mlecznego. W tej drugiej restauracji strasznie brakowało mi klimatu baru mlecznego.
Za nowoczesne.
A za mną są tablice, jak widać, więc bardzo fajnie, że w tej restauracji utrzymujemy tradycję baru mlecznego.
Patrz, nawet desery są, no.
Nie?
Sernik może za 23 zł. Może się okaże, że to będzie twój ulubiony bar mleczny.
No, fajnie by było. Słuchajcie, tutaj wyszło 20 zł i 20 groszy.
20 groszy.
To jest najtaniej ze wszystkich. Jestem najbardziej podekscytowana właśnie to danie spróbować. Popatrzcie. Na ziemniakach jest masło. Ja w domu zawsze jadłam ziemniaki z masłem i te ziemniaki wyglądają bardzo dobrze. Wyglądają jak u mnie w domu. Sól.
Sól.
Sól. Nie, trzeba posolić.
A, jeszcze sobie.
Dobra, ziemniaki dobre, bardzo dobre. Brakuje trochę soli. Konsystencja, świeżość. Bardzo dobre. Próbujemy teraz mięso.
O, jakie chrupki.
Bardzo dobre. Dobry kotlet. Dobry, przycięty kotlet. Nie jest jakoś turbo zajebisty, ale jest dobry, dobry kotlet z domu.
Najtańszy był.
I tu było najtaniej ze wszystkich restauracji, tu było 20 zł.
Mhm. I 20 groszy.
Smakują surówki. Powiem szczerze, że surówki trochę się boję, bo ja nie przypadam za ogórkiem świeżym. Smakuje jak mojej babci surówka. Czuję jabłko i moja babcia zawsze jabłko. Bardzo dobry. Zwykły, ale bardzo dobry. Bardzo dobry. Polecam to miejsce. Jak to się nazywa Warszawa?
Bambino? Bambino.
Warszawa Bambino?
Bambino.
Jest dobre. No chorzej. Więc szybka analiza. Pierwsza restauracja. Nie wiem, co tam się dzisiaj stało. Naprawdę nie wiem. Ja tam jem. Tam zazwyczaj jest dobre, a dzisiaj jestem zawiedziona.
I 22 zł.
Jestem zawiedziona. Dobra, następna knajpa. Brakowało mi klimatu baru mlecznego. Jedzenie było dobre. Było dobre.
Ziemniaki były słone.
Ziemniaki były wstrętne. <laughs> Ziemniaki, ja nie wiem, co oni tam... Czy to była jakaś resztka? Tam było pełno wody w tych ziemniakach. Serio, niedobre te ziemniaki. Kotlet był dobry. Surówka była mua. No i tutaj też wszystko się zgadza, wszystko bardzo dobre. Ziemniaki najlepsze ze wszystkich ziemniaków dzisiaj. Kompot też fajny. Więc jakbym miała ocenić od najgorszego do najlepszego, no to na ostatnim miejscu pierwszy bar mleczny, na drugim miejscu drugi bar mleczny, a na pierwszym miejscu ten bar mleczny. Więc to tyle w dzisiejszym odcinku. Bardzo dziękuję, że siedzieliście razem ze mną w tych knajpkach. I love you guys so much. Bye. Jeśli wam się podoba taki, w sensie chcecie, żebym więcej rzeczy sprawdzała, testowała i oceniała jedzenia, to dajcie znać, zostawcie łapkę w górę, żebym ja widziała, że wam się to podoba i wtedy będę więcej takich nagrywać. Ok? Love you guys so much. Bye!